Rozwiązywanie zadań z zagadnienia ruch jednostajnie zmienny. I jak zwykle na początku będę Cię bardzo prosił o Twoją łapkę w górę, komentarz lub udostępnienie tego filmu. I przed nami zadanie pierwsze. Wyjaśnij, co to znaczy, że ciało porusza się z przyspieszeniem równym dziesięć metrów na sekundę kwadrat. Tak? Czyli mamy, że A równa się dziesięć metrów na sekundę kwadrat. Co to znaczy? Mianowicie wiemy, że A liczymy ze wzoru zmiana, tak, przyrost prędkości w czasie, tak? Z tego by wynikało, że jak pomnożymy sobie obustronnie razy t, to ten przyrost prędkości to będzie A razy t. Zgadza się? Czyli iloczyn przyspieszenia naszego dziesięć metrów na sekundę kwadrat razy czas. To znaczy też, że na przykład dla czasu równego jedna sekunda, czyli co jedną sekundę, zwrot, wzrost prędkości, tak, to będzie dziesięć razy jeden, wynosi dziesięć metrów na sekundę. To znaczy, że ciało porusza się z przyspieszeniem równym dziesięć metrów na sekundę kwadrat, to znaczy, że jego, że jego prędkość wzrasta, tak, o każde dziesięć metrów na sekundę co sekundę. Zgadza się? Na tym polega właśnie przyspieszenie równe dziesięć metrów na sekundę, czyli chodzi o to, że jego prędkość się zmienia jednostajnie i to, że porusza się z przyspieszeniem dziesięć metrów na sekundę kwadrat, to znaczy, że jego pre- zmiana prędkości co sekundę następuje o dziesięć metrów na sekundę. To jakbyśmy zaczynali tak od prędkości początkowej równej zero, to znaczy, że po pierwszej sekundzie ciało miałoby już prędkość dziesięć metrów na sekundę. Po drugiej sekundzie miałoby już dwadzieścia metrów na sekundę. Po trzeciej miałoby tak trzydzieści metrów na sekundę i tak dalej, i tak dalej. Po czwartej sekundzie miałoby już czterdzieści metrów na sekundę. Czyli przyrost tej prędkości co sekundę następuje o dziesięć metrów na sekundę. No i przed nami teraz zadanie drugie. Gdy kierowca samochodu na trzecim biegu wcisnął do końca pedał gazu, wskazówka prędkościomierza w ciągu pięciu sekund w stałym tempie powędrowała z położenia takiego jak na rysunku A do położenia takiego jak na rysunku B. Oblicz przyspieszenie tego samochodu, wynik podaj w metrach na sekundę kwadrat. Standardowo zaczynamy od wypisania sobie danych, tak? Nasze dane. Wiemy, że W treści powiedziano, kiedy kierowca samochodu na trzecim biegu wcisnął do końca pedał gazu, wskazówka prędkościowa w ciągu pięciu sekund, tak? Czyli podaj nam wielkość czasu. T równa się pięć sekund. W stałym tempie, czyli wiemy, że mamy do czynienia z ruchem, z ruchem jednostajnie przyspieszonym. Powędrowała z położenia, tak, A, czyli V A, prędkość A, odczytamy sobie, to będzie ile? Tutaj widzimy, że tu jest czterdzieści, tu jest sześćdziesiąt, ta du-, duża wskazówka, tutaj duża kreska to będzie pięćdziesiąt, a to jest między czterdzieści a pięćdziesiąt dokładnie w połowie, czyli V A wynosi czterdzieści pięć. No i oczywiście, oczywiście prędkość przemieszczeń w samochodzie wyskalowana jest w kilometrach na godzinę, zatem to jest czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. I analogicznie spójrzmy sobie tutaj na rysunek B. Wskazówka jest tutaj między tak osiemdziesiąt a sto, dokładnie tej grubej kresce, tej większej, czyli dokładnie V B wynosi dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zgadza się? Super. Czyli bez problemu zaraz będziemy mogli obliczyć przyrost tej prędkości, tak? Ale skupmy się jeszcze na tym, co jest szukane. Każą nam obliczyć, tak? Proszą nas o oblicz przyspieszenie tego samochodu, czyli mała literka A, znak zapytania, no i wynik musimy podać w metrach na sekundę kwadrat, tak? Też tutaj, że my wartości prędkości mamy w kilometrach na godzinę, ale zaraz do tego wrócimy. To zróbmy sobie, najpierw obliczmy, jaki był ten przyrost tej prędkości, tak? Czyli delta V to będzie V końcowe, czyli B minus V A, tak? Czyli wiemy o tym, że dziewięćdziesiąt minus czterdzieści pięć, no to będzie czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Zgadza się? Ok, mamy obliczone delta V. A wiemy o tym, że A obliczamy ze wzoru delta V przez T. Chyba już wszystko obliczyliśmy. Mamy delta V, mamy T, a, ale delta V mamy w kilometrach na godzinę. Prawdopodobnie i najlepiej, żeby podstawić tutaj do wzoru na A, gdzie czas mamy w sekundach, musimy zamienić to na jednostkę metrów na sekundę. Polecam Ci zajrzenia do poprzednich lekcji, tam mieliśmy aż całą lekcję odnośnie zamiany jednostek, a teraz to będzie to bardzo proste, tak? Czyli czterdzieści pięć kilometrów na godzinę to jest to samo co czterdzieści pięć razy. Teraz zrobimy długą kreskę i kilometry zamienić, ile zamienić na metry, to jeden kilometr to tysiąc metrów, prawda? Godziny trzeba, przepraszam, tutaj nie, nie godziny, tylko tu już mamy sekundy, ale godziny zamieniamy na sekundy, to wiemy, że to jest trzy tysiące sześćset, prawda?
Te dwa zera się od razu nam idealnie skracają. czterdzieści pięć i trzydzieści sześć również się skróci. E, wspólnym dzielnikiem tych dwóch liczb będzie dziewięć, tak? Czyli trzydzieści sześć na dziewięć to jest cztery, czterdzieści pięć na dziewięć to jest pięć. Czyli wychodzi nam dokładnie pięćdziesiąt czwartych, tak? pięć razy dziesięć i na dole jest czwartych, ale już metra na sekundę. Więc możemy wyciągnąć sobie całości. To będzie czterdzieści osiem jest, tak? Czyli to będzie dwanaście i dokładnie jedna druga, czyli dwanaście i pół metra na sekundę. Taka jest, tak jest delta V. To teraz bez problemu możemy sobie podstawić do wzoru na A, na przyspieszenie, żeby to obliczyć, tak? Czyli nasze delta V przez T, czyli dwanaście i pół metra na sekundę przez pięć sekund. dwanaście i pół przez pięć, czyli to będzie dokładnie dwa i pół metra na sekundę kwadrat. Zatem obliczyliśmy to. Mieliśmy podane różnicę prędkości w kilometrach na godzinę i w jakim czasie ta różnica prędkości nastąpiła, więc obliczyliśmy sobie przyrost tej prędkości w kilometrach na godzinę, zmieniliśmy sobie jednostki na metry na sekundę i podstawiliśmy do wzoru tak. Przyspieszenie równa się przyrost prędkości w czasie, dwanaście i pół na pięć to jest dwa i pół metra, tak, na sekundę kwadrat. I teraz kolejne zadanie, zadanie trzecie. Oblicz, o ile wzrasta prędkość ciała poruszającego się z przyspieszeniem dwa metry na sekundę kwadrat. Mamy cztery podpunkty, tak? A w pierwszej sekundzie, B w trzeciej, C w dziesiątej, a D w ciągu pierwszych pięciu sekund. Dobrze, no to wiemy o tym, że wpiszmy sobie globalne dane, zgadza się. Mamy obliczyć, mamy przyspieszenie tego ciała dwa metry na sekundę kwadrat. Zgadza się? I w podpunkcie A mamy obliczyć, w ile, o ile wzrosła prędkość tego ciała poruszającego się z przyspieszeniem takim w pierwszej sekundzie ruchu. No tutaj nic nam nie mówią o prędkości początkowej, więc uznamy, że prędkość początkowa wynosi zero metrów na sekundę, tak? W pierwszej sekundzie ruchu, mianowicie, to zazwyczaj jest tak, omawialiśmy to też na jednej z lekcji, że jak mamy oś czasu, oś czasu, oś czasu, tak, oś czasu, zgadza się, i ona jest wyskalowana oczywiście od zera, tu jest jeden, dwa, trzy, tak, cztery i tak dalej. W pierwszej sekundzie ruchu to znaczy, że od czasu zero do czasu jeden. To jest nasze w pierwszej sekundzie ruchu, tak? Czyli o ile wzrosła prędkość. Czyli tak naprawdę wzrosła nam od V zero, tak, równe zero, do V końcowe po czasie równym jeden, tak? Trzeba to obliczyć. Mianowicie wiemy o tym, że wzór na przyspieszenie to jest zmiana prędkości w czasie. Zgadza się? Z tego będzie trzeba wyliczyć, że dla prędkości początkowej, no to to jest wiadomo, że to zmiana prędkości to jest ta prędkość końcowa po pierwszej sekundzie. Czyli W tym przypadku nasze V końcowe po pierwszej sekundzie będzie po prostu iloczynem przyspieszenia razy czas. Czyli V po pierwszej sekundzie to jest dwa razy jeden, czyli dwa metry na sekundę. O tyle wzrośnie prędkość ciała poruszającego się z przyspieszeniem dwa metry na sekundę kwadrat w pierwszej sekundzie ruchu. Tak? Bo wiemy, że wzrasta od V zero równe zero do V jeden równe w tej chwili, już obliczyliśmy, do dwóch metrów na sekundę. Kolejny podpunkt, podpunkt B, mówi nam o tym i pytają nas w trzeciej sekundzie ruchu. Trzecia seku-, trzecia sekunda ruchu, no to wiemy, że to jest od czasu równego dwa do czasu równego trzy, czyli o ile wzrośnie. Ale ogólnie, jeżeli ciało porusza się jednostajnym ruchem przyspieszonym z przyspieszeniem dwa metry na sekundę kwadrat, to wiemy o tym, że w tych samych odstępach czasu przyrost prędkości jest taki sam. Czyli to nieważne, czy to w pierwszej, czy w trzeciej, czy w dziesiątej sekundzie, przyrost będzie taki sam, ponieważ odstęp czasu zawsze trwa sekundę. Czyli tutaj przyrost czasu był dwa metry na sekundę, czyli w trzeciej sekundzie, czyli delta V w trzeciej sekundzie również będzie dwa metry na sekundę. I w podpunkcie C w dziesiątej sekundzie delta V w dziesiątej sekundzie również będzie dwa metry na sekundę. Bo w każdej, mówimy tutaj w dziesiątej sekundzie, czyli w czasie trwania jednej sekundy. A wiemy o tym z definicji, że w ruchu jednostajnie przyspieszonym z tym przyspieszeniem co sekundę prędkość wzrasta nam zawsze o dwa metry na sekundę. Wyjątkiem będzie podpunkt D, gdzie pytają w ciągu pierwszych pięciu sekund, tak? Czyli tak naprawdę musimy zmierzyć, jaki był przyrost prędkości od prędkości V zero równe zero do prędkości V o czasie pięciu sekund, tak? Czyli stąd aż dotąd, jaki był przyrost prędkości. Czyli wracamy do tego samego wzoru, czyli V podpunkt D, V pięć to będzie po prostu A razy T dla T równego pięć sekund, czyli dwa razy pięć wychodzi nam dziesięć metrów na sekundę. Mianowicie przyrost prędkości w ciągu pierwszych pięciu sekund wynosił dziesięć metrów na sekundę. I przed nami kolejne zadanie z podręcznika, zadanie czwarte. Zadanie piąte, szóste i siódme jak zwykle będzie dostępne na następnym wideo, dostępnym tylko dla wspierających uczniów. Także zapraszam Cię do dołączenia elitarnego grona pilnych uczniów wspierających ten kanał. Szczegóły znajdziesz poniżej tego filmu lub klikając przycisk Wesprzyj. Tam będą informacje, w jaki sposób dołączyć do tego grona i obejrzeć kolejne wideo z kolejnymi zadaniami z podręcznika. Tymczasem wróćmy do zadania. Zadanie czwarte. Oblicz przyspieszenie geparda, który w ciągu dwóch sekund zwiększył swoją prędkość o siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Bardzo imponujące, prawda? Gepard najszybsze zwierzę lądowe na Ziemi. Czyli mamy dane. Mówią o tym, że co? Czas to jest dwie sekundy, a przyrost prędkości wynosił siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Szukają, pytają nas o co? O przyspieszenie. No, żeby obliczyć to przyspieszenie, musimy wyrazić sobie ten przyrost prędkości w metrach na sekundę. To mianowicie zapiszemy sobie siedemdziesiąt i teraz kilometry musimy zapisać, ile to metrów, no oczywiście tysiąc i godziny, ile to sekund, no to wiemy, że trzy tysiące sześćset, tak? Tu sobie skrócimy te dwa zera. Tutaj mogłoby się skrócić, ale sobie nie skrócimy, bo nam będzie łatwiej pomnożyć siedemdziesiąt razy dziesięć to będzie siedemset w liczniku przez trzydzieści sześć metrów na sekundę, a to przy użyciu kalkulatora możemy sobie spokojnie podzielić i wychodzi dokładnie dziewiętnaście i cztery dziesiąte metra na sekundę. Taka była zmiana prędkości tego geparda w ciągu dwóch sekund. No to teraz wystarczy co? Podstawić do wzoru na przyspieszenie, to jest ta zmiana prędkości przez czas, czyli zmiana prędkości wyrażona w metrach na sekundę, dziewiętnaście i cztery na dwa. No i tutaj też można użyć kalkulatora albo w pamięci. Widzę, że to jest dziewięć, tak? jeden i cztery na dwa to jest siedem dziesiątych, czyli dziewięć i siedem dziesiątych metra na sekundę kwadrat. I zadanie pierwsze z zeszytu ćwiczeń. Zdjęcia A i B przedstawiają odpowiednio położenie piłki i samochodu w równych odstępach czasu. Przeanalizuj ruch piłki i samochodu i odpowiedz, które z ciał porusza się ruchem jednostajnym, a które niejednostajnym. Uzasadnij odpowiedź. Przejdźmy do tych zdjęć i zobaczmy. Popatrzmy na zdjęcie A, czyli ruch piłki. Tak? I widać, że jest to położenie piłki w równych odstępach czasu, czyli najpierw było tu, później tu, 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 tu. Specjalnie robię te kreski, żeby pokazać, że w równych odstępach czasu piłka ta przebywa różną drogę, tak? Czyli nie może to być ruch jednostajny, czyli najprawdopodobniej <laughs> jest to pewne, bo to jest, widać chyba spadek swobodny, czyli ruch niejednostajny. Zgadza się? A teraz przeanalizujmy ruch samochodu, tak? Widzimy, że zobaczmy sobie mniej więcej na położenie jego maski. Jest tu, tu, tu i gdzieś tam. Jak sobie zrobimy tutaj taką oś, to zobaczymy, że w równych odstępach czasu Samochód to przebywa mniej więcej równą drogę, tak? Czyli można by domniemać, że to auto w różnych odstępach czasu, tak, ma tą samą prędkość, ponieważ w różnych odstępach czasu przebywa tą samą drogę, zatem samochód będzie się poruszał ruchem jednostajnym. I kolejne zadanie, zadanie drugie. Droga między szkołą a domem Antka liczy tysiąc dwieście metrów. Chłopiec pokonywał ją pieszo przez dziewięćset metrów. Szedł ze średnią prędkością półtorej metra na sekundę. Ale potem zaczął padać deszcz i Antek przyspieszył kroku ostatnie trzysta metrów, pokonując ze średnią prędkością dwa metry na sekundę. I polecenie jest oblicz. Tak? I w podpunkcie A mamy, w jakim czasie przebył pierwsze dziewięćset metrów. Tak? No to wypiszmy sobie dane standardowo z tego zadania. Wiemy, że cała droga liczy tysiąc dwieście metrów, ale w podpunkcie A, tak, pytają nas, w jakim czasie przebył pierwsze dziewięćset metrów, czyli S będzie równe dziewięćset metrów. Zgadza się? Podają też również w treści, że szedł ze średnią prędkością półtorej metra na sekundę, czyli prędkość w tym podpunkcie A wynosi półtorej metra na sekundę. I pytają nas tutaj, szukane, w jakim czasie przebył pierwsze dziewięćset metrów, czyli czas, czyli T równa się znak zapytania. Zgadza się? Wiemy o tym, że to jest ruch jednostajny, tak? To mniemamy, że to jest ruch jednostajny, ponieważ nie mówi nam o żadnym zmianie prędkości, poza tym mówi nam średnią prędkość, tak? To jest jego średnia prędkość, czyli można powiedzieć, że ruch ten mógł być jednostajny lub niejednostajny, będziemy traktować go jako jednostajny. Zatem V średnie zazwyczaj liczymy z wzoru droga całkowita przez czas całkowity na tym dystansie. Zgadza się? Czyli z tego by wychodziło, że ten nasz czas tych pierwszych dziewięćset, dziewięciuset metrów będziemy liczyć ze wzoru, jak to przekształcimy, to będzie S C, tak, przez V średnie. Zgadza się? To podstawmy sobie tylko teraz dane, tak? To jest dziewięćset metrów przez półtorej, czyli ten czas dziewięćset na półtorej to będzie dokładnie sześćset sekund, tak? Czyli jak sześćset sekund, czyli przez sześćdziesiąt to będzie dziesięć minut, tak? Ekwiwalent dziesięciu minut.
W podpunkcie B do tego zadania pyta nas, w jakim czasie przebył ostatnie trzysta metrów, tak? Czyli korzystamy z tego samego, co korzystaliśmy przed chwilą u góry, tylko że zamiast tutaj danych z tych pierwszej części, czyli dziewięćset metrów, podstawiamy dane z tej drugiej części, czyli za drogę podstawimy trzysta metrów, a za prędkość średnią dwa metry na sekundę, czyli czas tutaj całkowity tej ostatniej części jego podróży do domu to jest trzysta przez dwa, czyli dokładnie wychodzi sto pięćdziesiąt sekund. I w kolejnym trzecim podpunkcie, podpunkcie C do tego zadania pytają nas, z jaką średnią prędkością Antek pokonał drogę ze szkoły do domu, tak? Czyli wiemy, że prędkość średnią liczymy przez całkowitą drogę, przez całkowity czas podróży Antka. No to S C, czyli całkowita droga, to wiemy, że to jest tysiąc dwieście metrów, a czas całkowity to będzie suma tego pierwszego, tak? Pierwszy, pierwszego czasu, czyli sześćset plus sto pięćdziesiąt. A sześćset plus sto pięćdziesiąt to jest równe siedemset pięćdziesiąt sekund. Zgadza się? To teraz możemy podstawić do wzoru na V średnie, czyli będziemy mieli tysiąc dwieście przez siedemset pięćdziesiąt, te dwa zera nam się tutaj skrócą. Użyjemy sobie tutaj kalkulatora i wyjdzie dokładnie jeden i sześć dziesiątych metra na sekundę. Taka była średnia prędkość Antka na całym dystansie, tak? I przed nami kolejne zadanie, zadanie trzecie. I rozwiążemy jeszcze sobie to na tym wideo zadanie czwarte, zadanie piąte, szóste i siódme. Będzie można zobaczyć rozwiązania na kolejnym wideo dostępnych tylko dla wspierających uczniów. Aby zostać wspierającym uczniem, trzeba dołączyć do tego grona. Szczegóły znajdują się poniżej tego filmu, a teraz tym tymczasem przejdźmy do zadania trzeciego. Rowerzysta rozpędza się ze stałym przyspieszeniem zero przecinek sześć dziesiątych metra na sekundę kwadrat. Uzupełnij diagram o brakujące wartości prędkości. Następnie na podstawie diagramu dokończ zdanie. Tak? I mamy diagram. I w K mamy, że startuje ten rowerzysta, prawda, od prędkości początkowej równej zero, sekundę później ma zero przecinek sześć dziesiątych metra na sekundę i sekundę później, tak jak w tym pierwszym zadaniu wyjaśniliśmy sobie, że jeżeli rowerzysta rozpędza się ze stałym przyspieszeniem zero przecinek sześć dziesiątych metra na sekundę, to znaczy, że przyrost jego prędkości co sekundę wynosi zero przecinek sześć dziesiątych. Zatem po W następnej sekundzie będzie miał zero przecinek sześć dziesiątych, dodać tutaj ten przyrost prędkości zero przecinek sześć dziesiątych, czyli to będzie jeden i dwie dziesiąte metra na sekundę. I analogicznie tutaj też będziemy musieli dodać zero przecinek sześć dziesiątych, czyli będzie jeden i osiem dziesiątych metra na sekundę. I dokończmy zdanie. W każdej sekundzie ruchu prędkość rowerzysty zwiększa się o, no właśnie tak jak to przed chwilą powiedzieliśmy i obliczyliśmy, o zero przecinek sześć dziesiątych metra na sekundę. Zapisz działanie, które pozwoli obliczyć prędkość rowerzysty po upływie dziesięciu sekund. Dobrze już wiemy, tak? Ponieważ A równa się przyrost prędkości w czasie, tak? A wiemy, że przyrost prędkości zaczynamy od zera, czyli to będzie jednoznaczny z prędkością końcową. Z tego wynika, że prędkość końcowa to będzie po prostu iloczyn przyspieszenia i czasu. Zgadza się? Czyli prędkość końcowa po dziesięciu sekundach dla t równego dziesięć sekund, czyli to będzie zero przecinek sześć dziesiątych razy dziesięć, będzie wynosiła dokładnie sześć metrów na sekundę. Czyli za pomocą symboli, tak? Zapisz za pomocą symboli wzór na zmianę prędkości rowerzysty poruszającego się z przyspieszeniem A. Przed chwilą to właśnie u góry zrobiliśmy. Delta V to jest po prostu A razy T, czyli przyspieszenie razy czas, w którym rozpatrujemy zmianę prędkości. I przed nami zadanie czwarte, ostatnie, piąte, szóste i siódme jest w kolejnym wideo dostępne tylko dla wspierających uczniów. Chcesz dołączyć? Kliknij przycisk pod spodem, wesprzyj, dowiedz się, jak to zrobić i oglądaj dodatkowe materiały. Wracamy do zadania. Zadanie czwarte. Przeanalizuj opisy sytuacji przedstawionych na zdjęciach. Uzupełnij tabelę, która pozwoli obliczyć średnie przyspieszenie w sytuacjach pokazanych poniżej. No i mamy pierwsze sprinterkę, tak, w biegu na sto metrów, która rozpędza się od zera do trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę w cztery sekundy. Później mamy samochód, który zwiększa swoją prędkość od dziewięćdziesięciu do stu siedemnastu kilometrów na godzinę w dziesięć sekund. I mamy motocyklistę, tak, który zwiększa swoją prędkość od siedemdziesięciu dwóch do stu ośmiu kilometrów w pięć sekund. No i mamy takie wielkości do uzupełnienia jak zmiana prędkości w kilometrach na godzinę. No to tutaj jest podana, czyli od zera do trzydziestu sześciu dla sprinterki, czyli to będzie dokładnie trzydzieści sześć kilometrów na godzinę. Zmiana prędkości w metrach na sekundę. Dobrze wiemy już teraz, że trzydzieści sześć kilometrów na godzinę to dziesięć metrów na sekundę. W jakim czasie? Podano w cztery sekundy, czyli przyspieszenie liczymy ze wzoru A równa się zmiana prędkości, tak, przez czas. W tym przypadku dziesięć podzielić na cztery to jest dwa i pół metra na sekundę kwadrat.
Przejdźmy teraz do samochodu. Mamy zmianę prędkości w kilometrach od stu siedemnastu do dziewięćdziesięciu, to jest sto siedemnaście minus dziewięćdziesiąt, to jest dokładnie dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę. Przeliczyć prędkość dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę na metr na sekundę. Do takiej chyba wielkości do tej pory jeszcze nie robiliśmy, więc zróbmy sobie. Mamy dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę, przeliczyć na metry na sekundę, czyli to jest dwadzieścia siedem. U góry napiszemy sobie oczywiście tysiąc metrów na trzy tysiące sześćset sekund. Zgadza się? Te dwa zera się tutaj ładnie nam skracają. Tutaj od razu widać, że też dwadzieścia siedem i trzydzieści sześć skróci się przez dziewięć, czyli tu będzie cztery, tu będzie trzy. trzy razy dziesięć to jest dokładnie trzydzieści czwartych metra na sekundę, a trzydzieści czwartych to jest dokładnie siedem i pół metra na sekundę. Więc mamy zmianę prędkości w metrach na sekundę, siedem i pół w czasie, podali nam dziesięć, tak? dziesięć sekund i obliczamy ze wzoru, tak? Przyspieszenie, czyli delta V w metrach na sekundę, czyli siedem i pół na dziesięć, to jest dokładnie zero przecinek siedemdziesiąt pięć metra na sekundę kwadrat. Przechodzimy teraz do motocykla. Zmiana prędkości w kilometrach na godzinę od dwadzieścia, sto, od siedemdziesięciu dwóch do stu ośmiu. Odejmujemy od stu ośmiu siedemdziesiąt dwa, wychodzi nam dokładnie trzydzieści sześć kilometrów na godzinę, czyli podobnie jak sprinterka. Wiemy, że to będzie dziesięć metrów na sekundę, tylko tym razem w pięć sekund dokonała się ta zmiana, zatem przyspieszenie będzie do wykona-, wynosiło dokładnie dziesięć podzielić na pięć, dwa metry na sekundę kwadrat. Tak jak mówiłem, to już wszystkie zadania w tym wideo. Jeżeli chcesz obejrzeć kolejne zadania, zachęcam Cię do kliknięcia tutaj pod tym wideo przycisku Wesprzyj lub zaglądnięcia do opisu tego filmu pod spodem. Dowiesz się, w jaki sposób możesz dołączyć do zamkniętego grona, elitarnego grona pilnych uczniów, którzy mają dostęp do dodatkowych treści. Zatem zapraszam Cię do kliknięcia przycisku Wesprzyj i do dołączenia do pilnych uczniów wspierających Szkołę Domową Online. Do zobaczenia na kolejnym wideo i zajęciach fizyki.